Zadajmy sobie pytanie, co by było, gdyby Radek lubił lektora?
To by z nami nie nagrywał.
Co? Nie! Co? Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną są dzisiaj oraz...
Jak zwykle Natalia.
Tradycyjnie Radek.
I dzisiaj przychodzimy do was omówić pierwszy odcinek serialu What If. Pierwszego serialu animowanego Marvel Studios, nie żadnego Marvel Television, ani innych tam oddziałów Marvel Animation, tylko Marvel Studios, które postanowiło wreszcie stworzyć serial animowany na Disney plus. Więc zaczniemy sobie może lekko bezspoilerowo, a później sobie omówimy troszkę spoilerowo, bo nie chcielibyśmy czegokolwiek omijać, a wiemy, że niektórzy z was jeszcze nie oglądali tego serialu, tego pierwszego odcinka, bo dzisiaj się pojawił rano na Disney Plusie. Więc zacznijmy od tego, Ta, bo my będziemy robić recenzje i omówienia kolejnych odcinków w najbliższych tygodniach. I teraz pytanie, my chyba musimy się nastawić po prostu na jedną, na, za każdym razem co tydzień inną historię zamkniętą, która będzie jakimś takim małym, przyspieszonym filmem w pigułce, a nie na coś, jakiś tam większy story arc ciągnący się przez cały
Powiem tak.
Z drugiej strony zastanawiam się, czy mimo wszystko to i tak się ze sobą w pewien sposób prawdopodobnie będzie łączyć i wydaje mi się, że może na końcu będzie to zwarte jakąś wspólną fabułą i
sezon.
Tak, tak.
wszystkie historie do, do kupy mogą po prostu być jakimś po prostu wstępem do jakiejś większej historii.
Znaczy, tak. Znaczy, ja się akurat zgodzę z Natalią, ponieważ akurat pierwszy odcinek to mamy do czynienia z taką reinterpretacją Kapitana Ameryki pierwsze starcie. Ale jeżeli pomyślimy sobie dalej i na przykład już przyjmijmy, dojdziemy w tym sezonie do reinterpretacji Avengers, nie wiadomo w jakiej formie, to ona może się wiązać z tym pierwszym odcinkiem. Oczywiście nie musi, bo może być zupełnie inna, bo ponieważ tu oczywiście mamy, wszystko się rozgrywa w wieloświecie, więc może to po prostu być kompletnie oderwana, jeszcze zupełnie inna reinterpretacja Avengers, ale może też się to łączyć. Ciężko powiedzieć, ale chyba są na przykład informacje, chyba że na przykład e, agentka Carter, czy też bardziej kapitan Carter, e, pojawi się też w drugim sezonie serialu, więc zobaczymy.
I ona, ona chyba nawet ma się jeszcze w pierwszym sezonie pojawić. Tego. I właśnie to pytanie, które zadałem na początku, było trochę podchwytliwe, bo ja sam chciałem do tego przejść właśnie, że a może jednak jakoś nam się to będzie później łączyć w jakimś tam story arku, ponieważ mamy ten, ten odcinek nam się kończy dosyć tajemniczo, mamy dosyć otwartą, yy, otwarte zakończenie.
Taki cliffhanger trochę.
Taki trochę cliffhanger, ale o tym może sobie zaraz powiemy jeszcze spoilerowo.
Tak, ale w sumie tak, ale, ale w sumie, ale w sumie to zakończenie to jest samo w sobie jest też trochę nawiązaniem do e, filmu Kapitan Ameryka Pierwsze Starcie, który też się kończy bardzo cliffhangerowo to.
E, a bez spoileru. A propos właśnie tego, jak Bezspoilerowo jeszcze chciałam powiedzieć a propos do tego, że na tego nawiązania do Kapitana Ameryki pierwsze starcie, yy, oglądając to cały czas miałam w głowie, że a, wiem, co się stanie, tak?
Tak, dokładnie.
No bo to jest jakiś sposób reinterpretacji i myślałam, że po prostu te zmiany są na tyle delikatne, że a, to już wiadomo, co będzie. Ten odcinek był tak zaskakujący, za każdym razem miałam takie, a hej, nie, jednak nie.
No.
A, to będzie ta, a nie, hej, jednak nie. I jakby to bardzo mi się spodobało, bo myślałam, że to będzie taka reinterpretacja po prostu tylko jakby troszeczkę zmiany postaci, a będzie to mniej więcej szło tak samo. Nie, to jest jednak, są tam znaczące zmiany i, i wygląda, i właśnie świetnie to się dzięki temu ogląda, bo nie mamy wrażenia, że oglądamy drugi raz to samo.
Tak. Tak.
Mhm.
Tak, bo ogólnie wszystko się zaczyna od tego, że agentka Carter podejmuje inną decyzję i podczas eksperymentu na Steve Rogersie postanawia pozostać na dole obok tej kapsuły, gdzie, gdzie był prowadzony eksperyment, a nie na górze. I to jest ten, te, te wydarzenie, które zmienia całą rzeczywistość, tworzy no, inny świat, inną linię czasową. I właśnie od tego momentu ma- mamy właśnie jest rozwijana historia w zupełnie nowym kierunku.
Jeszcze tylko chciałam dodać, że to, przepraszam, że jeszcze chciałam dodać, że wszystko nam to jakby relacjonuje obserwator, który będzie jakby łączący prawdopodobnie wszystkie odcinki, bo to on będzie narratorem tej opowieści.
Tak i, i, mhm. I na początku jest stosunkowo dużo tej właśnie narracji, takiego skrótu całej historii, żeby można jakby wejść w ten odcinek. A w ogóle ten cały odcinek jest taki pędzący, co nie? Bo on trwa ogólnie około trzydziestu minut i, i jest bardzo szybki.
trzydzieści trzy minuty, no.
<laughs> W zasadzie on pędzi przez całą akcję, aczkolwiek dużo jest ujęć też w takim, to znaczy dużo jest scen w takim ujęciu takim w trochę teledyskowym, powiedziałbym. Niektóre rzeczy jest, są retrospekcjami, niektóre są takie przyspieszone, ale druga połowa odcinka ma strukturę taką bardzo jednej zwartej akcji od początku do końca, ale nie tylko takiej pędzącej, ponieważ ma też momenty takie trochę refleksji, ma też momenty, które pomaga naszym bohaterom się troszkę rozwinąć, pokazać nam ich osobowość. Tak jak mówiłem, no ciężko o tym gadać bez spoilerów, więc sobie zaraz jeszcze, o, jeszcze
Więc może przejdźmy.
Ale co, co takiego...
nie, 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 jeszcze zanim powiemy sobie o spoilerach, to chciałbym powiedzieć tylko jeszcze o animacji, ogólnie o techn- technologii, w której jest tworzony ten serial, ponieważ jest to animacja trzy D, co by nie było, tylko jest stylizowana na dwa D.
Nie? Tak? Mhm.
Jest to animacja trzy D z cel shadingiem, więc z animacją jest duży problem, ponieważ z, zależ-, w zależności od tego, jaki dobierze się styl animacji, można podpaść różnym grupom oglądającym.
Mhm.
A myślę, że Marvel starał się tutaj przy, przypasować do gustu takiej najbardziej swojej źródłowej widowni, takiej blockbusterowej powiedzmy, która, bo ta animacja jest bardzo stylizowana. Ta animacja jest bardzo Ma dużo, taka bardzo efekciarska, ma dużo takich właśnie kinowych dodatków, dużo takich odbić światła, cieni, cieniowania, takich rzeczy, które w animacji, w animacji się nie stosuje tego aż tak często, ale widać, że tutaj jakby muszą zachowywać ciągłość stylistyczną pomiędzy fabularnym live action M C U, a właśnie tą, tym serialem.
Ale bardzo, do-, bardzo dobrze się to oglądało w tym, w tym stylu. Ja widziałam jeszcze przed wystartowaniem serialu były jakieś tam słowa krytyki, że ta animacja się komuś nie podoba, że wygląda to dziwnie. Na początku faktycznie miałam takie, z jednej strony jakby ja wierzę Marvelowi, wierzę w to, co oni robią, no ale tak chyba w głębi serca nie do końca mi się to podobało po obejrzeniu odcinka. Uważam, że to jest fantastycznie, świetnie to ze sobą gra, ruchy tych postaci, mimika tych postaci bardzo dobrze współpracuje z, to, z, to, z tym stylem animacji, który jest. I tak jak mówiłeś, to jest bardzo kinowe i blockbusterowe, świetnie się to łączy i ogląda się to rewelacyjnie właśnie w całości. Mogło to przeszkadzać w zwiastunach, ale tu to jest świetne.
Ale niektóre rzeczy były, znaczy niektóre ruchy postaci, niektóre animacje postaci były, widać, że Marvel wykorzystał jednak formę medium, z którego korzystają teraz, czyli animacje, ponieważ były bardzo kreskówkowe niektóre ruchy.
Tak.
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 Albo jak agentka Carter czy kapitan Carter rzucała tymi żołnierzami o ścianę.
Mi się akurat... Tak, tak. I była taka, taka mina tego żołnierza jednak bardzo wyglądająca na wyją-, wyjętą z kreskówki.
Tak, a to, to też jest duże zagrożenie, że jakby Marvel za bardzo chciał przypasować podobieństwem do live action, to mogliby stworzyć coś za bardzo realistycznego i tak,
Mhm. Taką hybrydę dziwną.
Tak, tak.
taką dziwną hybrydę, ale nie, jednak co by nie było, to jest w głębi duszy kreskówka gdzieś tam.
Znaczy...
Tak, ale ładna, bardzo ładna, ładnie się to ogląda.
<laughs>
Co, przechodzimy do spoilerów?
Tak, myślę, że tak.
To ja, ja ogólnie, tak, ogólnie,
Dzieci nie słuchajcie, niektórzy nie oglądaliście. <laughs>
<laughs> a ogólnie to dla mnie, to jest dla mnie największą siłą tego odcinka jest ogólnie relacja pomiędzy Steve'em Rogersem a Peggy Carter. To jest, to ja wiem o tym, że, że, że już mamy, do, powracamy do tego kolejny raz.
Peggy Carter.
Oczywiście teraz w innej formie, ponieważ agentka Carter zostaje Kapitan Carter. Niektórzy się zastanawiali, czy będzie Kapitan Brytanią, ale tak nie została nazwana, chociaż ma, chociaż ma tarczę.
Mm. Piękną brytyjską flagę na stroju i, w-, i tarczy, tak.
Tak. Tak. I mamy Steve'a Rogersa, który okazuje się, że jest trochę takim prototypem Ironmana.
Tak, jak to się nazywało?
Trochę, bar- trochę, trochę bardzo, to jest y, hydrogromca.
Hydro...
Po, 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 po polsku z hydrogromca, po angielsku to jest The Hydra Stomper chyba, tak mi się wydaje.
Hydro, hydrogromca. Świetna nazwa.
Więc tak, hydrogromca, <laughs> śmieszne, tak, świetna nazwa. I ich, rea- ich relacja jest nie tylko ważna właśnie na podłożu może jakby nie, nie na tylko podłożu, bo wiadomo, że ten serial będzie próbował nam pokazać heroiczność Peggy i tego, co by się stało, jakby to ona była super żołnierzem, ale przy okazji ten serial wzmacnia też heroiczność Steve'a Rogersa.
Dokładnie, właśnie nie ujmuję mu tego, pokazuje to, że Steve Rogers nie tylko, że był odważny, dzielny i o czystym sercu, nie tylko jako Kapitan Ameryka, ale także jako człowiek, tak?
Tak.
Jako nim jeszcze zyskał swoje supermoce i tutaj to mamy pokazane i że on naprawdę jest odważną osobą.
Wiecie, jaka mi myśl przyszła do głowy? To tak, to nie sądzę, że kiedykolwiek ktoś tak myślał, ale jeśli ktoś pomyślał sobie, że nie wiem, w przypadku wersji live action i w przypadku tego, że Steve został kapitanem Ameryką i że Peggy wcześniej coś do niego czuła, a potem jak się stał tym potężnym kapitanem Ameryką, to dopiero coś więcej do niego poczuła. To tutaj mamy sytuację zupełnie odwrotną, ponieważ Steve jest nadal tym chuderlakiem, co nie, ale jest nadal, ma złote, kryształowe serce, a Peggy i tak, i, i tak, no, i tak mają więź taką nierozerwalną ze sobą.
Peggy tak coś do niego czuje.
Nieważne, kto jest silniejszy, kto jest potężniejszy, kto jak wygląda, oni i tak się kochają w głębi duszy. To jest piękne.
Mamy też Starka, który też ma bardzo podobny charakter do tego Starka z filmów, chociaż tutaj jest chyba trochę bardziej śmieszkiem.
Tak,
<laughs>
Bo ma chyba tutaj więcej do gadania, bo szczególnie, bo
tak, tak, tak. I właśnie mi się tu...
Mhm.
Tak.
tutaj jest dużo takich dialogów, bla, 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 gadamy, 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 gadamy szybko i dlatego tutaj mu, i dlatego tutaj mu dali dużo do pogadania.
Ale co się dzieje w tle? Mhm. W ogóle podoba mi się to, że mamy wszystkich tych praktycznie samych bohaterów, których mieliśmy w części, czyli filmowej wersji Kapitana Ameryki.
Tak, tak.
To tylko, że tutaj to właśnie jest pozmieniane i bardzo mi się to podoba, że tutaj są trochę te relacje pozmieniane. Jest Bucky, którego akurat mamy dość mało. Myślałam, że może będzie trochę więcej jakiejś takiej, trochę więcej Bucky'ego, ale no wiem.
No, ale... Ale to ciężko wcisnąć t- tyle postaci do takiego odcinka. Tym bardziej, że jednak tutaj mieliśmy bardziej ym, nacisk na, na Peggy, a nie na, na właśnie na Steve'a Rogersa, więc, więc jednocześnie no, nie mogło być Bucky'ego aż tak dużo.
Steve'a. Mhm.
A chyba największym plot twistem w tym odcinku była ogromna, wielka ośmiornica.
O, wiesz, ogólnie, bo był, bo w pewnym momencie odcinka zmierzamy do znanej doskonale wszystkim sceny z pociągiem, z lawiną, ogólnie z wybuchem, no ogólnie scena, którą wszyscy kojarzymy z Kapitanem Ameryki, pierwsze
Tak.
Swoją drogą, no przepraszam, że tutaj ci wejdę, bo myślałam, że jak ten pociąg właśnie spadnie i Steve spadł do tej przepaści, to miałam wrażenie, że a, oni znajdą Steve'a i on skończy tak samo, jak skończył Bucky, jakby, wiecie.
starcie. No tak, właśnie o to mi chodziło. I, i w tym momencie już wszystko wskazywało, że no, tam pozmieniają na początku, ale w sumie wszystko się skończy dość podobnie, ale nie, ponieważ mamy, właśnie dochodzimy do, do sceny z ośmiornicą, ponieważ okazuje się, że, że Red Skull Postanawia wykorzystać Tesseract odebrany od Steve'a Rogersa, ponieważ ogólnie ten, jak się on nazywał?
Hydrogromca.
Mhm.
Jest zasilany z Tesseractu. Bierze ten Tesseract i uruchamia portal do innego świata, nie wiadomo do jakiego, i stamtąd wychodzi ośmiornica. I to jest po prostu tak fantastycznie wygląda w tym serialu. To jest po prostu...
Jeszcze szczególnie
Tak, bo to jest osta- bo to jest ostatnia rzecz, której wszyscy się spodziewają, że nagle będzie wielka ośmiornica, która... Co ma sens, bo to hydra.
i Peggy walcząca tym mieczem z tą ośmiornicą. W
Tak, tak.
Tak, jeszcze P,
Ale
ogóle fenomenalne. W ogóle skąd ten, w ogóle skąd się ten miecz tam wziął, nie?
tak, Peggy z, me- Peggy z mieczem.
Ja takie, ale no, no tak, no.
No na ścianie wisiał, bo to był zamek stary.
Ale wyglądało to super. I generalnie no samo zakończenie też możemy już powiedzieć, że jakby Peggy przechodzi przez ten portal z-, zrobiony z Tesseractu razem z tą ośmiornicą i w ogóle ta rozbryzgująca się ośmiornica wygląda super i spotyka po drugiej stronie e, Nicka Fury'ego i Hawkeye'a.
Tak, czyli też sytuację analogiczną, którą już znamy z Avengers chyba, tak? Wydaje
Mhm.
nie, z Kapitana Ameryki.
mi się, że...
Też, bo akurat się Kapitan Ameryka, Kapitan Ameryka pierwsze starcie się kończy tym, że zostaje, że zostaje,
Scena...
I... i...
tak, że nie, że zostaje wybudzony Steve
No.
Ja, wie, ja wiem, ale ja nie mówię, ja nie mówię o, ja nie mówię o sytuacji, bo rzeczywiście w Kapitanie Ameryce jest taka sytuacja, że później spotyka Nicka Fury'ego, ale mówię o tym settingu Tesseract, portal,
Rogers i spotyka Nicka Fury'ego.
Dalej.
siedziba S H I E L D.
Mhm.
Tak, tak, tak.
To jest, ale to jest
To są
Tak, i to jest do
typowo setting Avengers.
Avengersi.
początku, do początku Avengers. I tutaj widzimy, że ten e, Hawkeye nie jest w żaden sposób, przynajmniej nie wiemy, kontrolowany przez Lokiego, bo jednak Avengers by, e, no na ra-
Na razie, bo to było, to, bo to było przed chyba jeszcze.
Ale czy będzie? To też nie wiadomo, bo tutaj możemy mieć jakiś inny plot twist. To nie Hawkeye może być kontrolowany.
Nie, nie wiemy, i nie wiemy, jakie postaci mamy w tym świecie oprócz
No
Tak, i nie wiemy,
Nicka Fury'ego.
dokładnie.
gdzie Loki jest w tym wszystkim, ponieważ być może do momentu, jeżeli poznanie, dostaniemy kiedyś dokończenie tej historii, czy jakieś rozwinięcie, to być może przedtem dowiemy się, jak wygląda sytuacja z Thorem, ponieważ tu też, znaczy z Thorem, Lokim, no więc tu mogą być...
To może być wszystko zupełnie inaczej. To nam się może wydawać, a
Tak, i ogólnie... Tak, tak. I ogólnie my w sumie naprawdę nie wiemy, co za tydzień dostaniemy. Co możemy za tydzień dostać?
Pierwsze trzy plakaty to chyba były z, znaczy nie, znaczy nie wiem, czy z Black Panther, bo wiem, że jeden plakat był z Watcherem, taki ogólny, właśnie drugi był z Kapitan Carter, a trzeci był ogólnie z Avengers Initiative.
Black Panther?
Więc yy, tylko nie
Mhm.
Hmm.
sądzę, że to będzie kontynuacja bezpośrednio tej historii, bo to
Po kolei.
Tak?
była, bo to była jakaś wariacja z zombie, więc coś tam się jeszcze zadzieje.
Tak, więc, więc inaczej. A wiemy na pewno, że będzie też odcinek mocno nawiązujący do pierwszego Ironmana, a raczej taki odcinek byśmy dostali gdzieś na początku, tak, tak by raczej logika wskazywała, więc, więc, więc Więc każdy tydzień może nas zaskakiwać zupełnie nowymi pomysłami, a przynajmniej po tym pierwszym odcinku oczywiście są pewne problemy z tempem akcji, ale jestem na razie zachwycony.
Może.
Nie, ale powiem wam, że ja podczas oglądania serialu miałem takie okej, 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 obejrzałem, fajne, spoko, spoko, nie, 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 nie zachwyciło mnie jakoś super, ale spoko.
Ja...
A teraz jak z wami gadam, to jest takie, o, ale to było fajne, ale to było fajne, jest tyle rzeczy do omawiania i można cały czas o tym gadać.
No bo jesteśmy hype train i się hypujemy nawzajem.
Przez to, przy, przy, <laughs> i przez to, że to jest taki znajomy dla nas setting, to tutaj jest tyle rzeczy do omówienia, co nie?
Tak, tak.
Tak, przyjaźnie się to oglądało.
A, a moglibyśmy tutaj, a moglibyśmy tutaj jeszcze gadać dużo, dużo o jakichś pojedynczych scenach, dialogach, które nawiązują do, do, do filmu.
Ja... O tak krótkim odcinku.
Tego jest po prostu masa.
A mam tylko jeszcze do was pytanie. Jak myślicie, czy sam Watcher, sam obserwator, czy, no bo on będzie spajał wszystkie odcinki, czy myślicie, że on będzie po prostu jakim, no tak jak było w komiksach, że on, że będzie po prostu on w jakiś sposób na końcu jakby rozwijał cały ten serial, że on będzie zwieńczeniem tego serialu, że to może
Myślę, że
Może być.
być, pamiętacie, był...
może, może, może się jakby wyja- wyłonić tylko z postaci narratora, że może być czymś więcej, ale też i niekoniecznie.
Mhm.
Może to i też nie w tym sezonie, może to jakiś pomysł na przyszłość, może kiedyś w live action. Mieliśmy w sumie Watcherów w live action tylko jako easter egg w Strażnikach Galaktyki chyba dwa.
Swoją drogą, też myślicie przez, tak, tak jeszcze mam, tak, miałam taką, takie myśli, które mnie jakby nurtowały podczas oglądania tego serialu, no bo teraz mamy What If, w którym no, mamy alternatywne rzeczywistości, co by było gdyby, i mamy Lokiego, w którym też no, roz, rozbija nam się, zaczynają się multiversa, multiversum, tak?
Tak, znaczy po polsku to się nazywa wieloświat, bo tak Marvel to przetłumaczył multiversum.
Wieloświaty. Dobra, no to mamy wieloświaty. I teraz jest pytanie, czy jak wejdziemy do M C U, tak, czy te postaci też mogą się pojawić w filmach live action? Myślę.
Zdecydowanie i są takie plotki, tylko że niekoniecznie, nie od razu i nie wiadomo, czy kiedykolwiek z jakąś większą rolą, czy po prostu, nie wiem, w, w jakimś portalu wewnątrz jakiegoś portalu w Multiverse of Madness się pojawi jedna postać w wersji live action.
No ja wiem, ale
Kto wie, jakby Marvel teraz może robić wszystko, a to, a Loki jakby otworzył nam po prostu furtkę na cały serial What If, na dobrą sprawę.
fajnie by było mieć
O to, o to zresztą w tym chodziło, co nie?
Tak.
Dobrze.
No trochę tak.
Dajcie nam znać, co wy uważaliście o tym pierwszym odcinku, a my do was wracamy nie za tydzień, bo za tydzień nas nie ma, ale za dwa tygodnie omówimy sobie drugi i trzeci odcinek What If i postaramy się <laughs> omawiać na bieżąco co tydzień.
double!
Dlatego zostańcie z nami, zasubskrybujcie nas, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz dajcie łapkę w górę, bo to nam bardzo pomaga.
Jeszcze, jeżeli jeszcze was nie ma, to zapraszamy na nasz serwer na Discordzie.
Zerkajcie też na grupę Disney Plus Polska, gdzie zawsze najświeższe informacje o Disney Plus, a w sumie jutro czeka nas Disney.
Dzisiaj będzie jeszcze... Dzisiaj będzie, a tak, jutro Inwestor, ale dzisiaj będzie dyskusja spoilerowa na Disney Plus Polska, więc możecie tam wpaść.
Tak.
Linki znajdziecie w opisie. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.
Pa!
Cześć.